Siemanko, z tej strony Adryana, to jest kolejny odcinek z top pięciu skrzynek tygodnia. Na wstępie chciałem wam podziękować za ponad pięć i pół tysiąca lajków pod ostatnim odcinkiem z tej serii. Liczę na to, że dziś spiszecie się jeszcze lepiej, więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli film wam się spodoba. A teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania.
O, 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 stój! Stój, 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 stój. Ładnie, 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 pięknie. Nie chcę tu jakichś emocji wznosić wieczorem, bo to już późna godzina jest. Nie będę tutaj krzyczał.
Ostatnia skrzynka. Albo dokupię jeszcze jedną. Nie. Hyper Beast! Hyper Beast! Hyper Beast! Oh my god! A W P! A W P Hyper Beast! trzydzieści euro! Ja nie mogę, nie, jakiś tam... Muszę to zobaczyć, nie. Pierwszy opening! A W P Hyper Beast! Hyper Beast! Oh my god! Przetestowany w boju! Ja cię kręcę, nie!
No nie?
A kameleon warty ile? Półtorej euro. Nawet skrzynka mi się nie zwróciła, słuchaj ta. Leci.
Za czerwony skin, nie?
Boże, Boże, jest tak, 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 mam Asimowa, mam Asimowa. O Boże, fabrycznie nowy, nie, nie fabrycznie nowy.
Brawo.
Lekko używany.
Brawo, Brączek.
Ja pierdolę. Ale A W A W P Asimow, ja pierdolę.
Ale aż się mówię.
A nie, on jest przetestowany w boju.
So we can shine like.
Masakra, te openingi to są masakra, się cieszę, że nie wydaję pieniędzy w was. O kurwa, stój! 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 O kurwa! Co to? Czekajcie, bo ja nie, nie, nie wierzę, coś, nie wierzę, co się teraz stało, kurwa. Jaki śliczny! Gdzie mój nóż? Fabrycznie nowy, kurwa, ludzie! Ile to jest warte na rynku? Nie wierzę, kurwa.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka, jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Koniecznie zajrzyj też do opisu i zlajkuj mojego fanpage'a na Facebooku, jeśli jeszcze tego nie robisz. A teraz to już na tyle, więc cześć, trzymajcie się, no i na razie, piona.